Siemano, z tej strony Jarek, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry CSGO. Dzisiaj zrobimy sobie kolejny kontrakt. Dzisiaj będziemy polowali na AWP Robaczy Bóg w stanie fabrycznie nowym. Zakupiłem sobie 10 Negevów okręt wojenny w stanie lekko używanym wszystkie i liczymy na tego AWP Robaczy Bóg. Jeżeli nam on wypadnie, będziemy jakieś 40 centów do przodu, czy tam 50, więc na taki kontrakt za 80 centów, bo tyle właśnie mnie on kosztował, 80 centów. Myślę, że to jest całkiem spoko. Max 7, Skwar będziemy na minus, pole position też, Grand Prix to już totalnie. Więc polujemy tylko i wyłącznie na AWP Robaczy Bóg. Mam nadzieję, że on dzisiaj nam wypadnie i mam nadzieję, że dzisiaj dobijecie 100 łapek w górę pod tym filmem. Więc co, my już przechodzimy do tego kontraktu, dodajemy sobie właśnie 10 tych Negevów, okręt wojenny, w stanie wszystkie fabryczne, co ja gadam, lekko używane. Właśnie tutaj mamy. No i co? Kontynuujemy. No i co? Zamalujemy sobie tutaj to pole, gdzie będzie nam się tutaj pojawiać oczywiście to, co nam wyleciało, czyli napis tej broni, który nam wyleciała. Więc to sobie oczywiście zamalujemy i napiszemy ojej, please AWP. O, tutaj chyba za bardzo to ja nie potrafię pisać, ale co? Napisałem. Więc co? Wyślij kontrakt. No i liczymy na tego AWP. Uwaga, uwaga, co nam wypadnie? Trzymamy kciuki, trzymajcie i uwaga, uwaga! Jest AWP! Jest! Więc super! Udało nam się, jest AWP. Jest, słuchajcie, jaki to teraz stan. Uwaga, uwaga! Jest fabrycznie nowa! Jest fabrycznie nowa! Więc słuchajcie, nareszcie mi się jakiś kontrakt udał. Nie miałem jeszcze AWP, więc akurat teraz już będę miał. Więc bardzo fajnie, bardzo się z niej cieszę. Więc co, zostawcie łapkę w górę, 110 łapek, jeżeli dobijecie pod tym filmem. Robię kolejny odcinek właśnie z kontraktów. 110 łapek, kolejny odcinek. Myślę, że to jest optymalna liczba. Pod poprzednim odcinkiem jest już ponad 100, ponad 1000 wyświetleń i 110 łapek w górę już prawie, więc za nie bardzo dziękuję.
No więc co? Kontrakt jak najbardziej na plus. Jesteśmy jakieś 40 centów na plus z kontraktu, który nasz kosztował 80 centów, więc bardzo fajnie. No więc co? Zostaw łapkę w górę, jeżeli jesteś nowy na moim kanale. Zasubskrybuj mój kanał, bądź na bieżąco z moimi nowymi filmami. Mogę jeszcze to na szybko możemy, albo nie, bo ja już sprawdzałem. Euro 20 to kosztuje. Jesteśmy 40 centów na plus, więc co? Szybki kontrakt taki, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę. Dobra, ja już kończę, nie będę już was tutaj zanudzał. Do następnych odcinków i cześć.